Kwiato Fu. He, tak. Cia. Jedzie, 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 jedzie.
Mówią na mnie Kwiato znów łapie tu za majka. Jeden z tych, co nie odda się za lajka. Lubię łyżwy najbardziej, to znajka. Sportowa wygoda i każdy z jaj rajma. Man, nie boli mnie twój sukces. Mam serce na dłoni dla swoich, a nie w lodówce. Hejtów to boli, ale szczerze to dupce. Tęsknię za nimi jak za gównem na szmerówce. W biegu, by tempu życia sprostać. Szczegół, to sobą w tym pozostać. Hashtag Grodzka, degeneracja. Jestem jeden z tych, który spada tolerancja.
Jedni z tych, co mają vibe, jedni z tych, co mają hype. Niosę w sercu prawdę, ogień, płomień, daj mu płonąć ziom. Jedni z tych, co mają vibe, jedni z tych, co mają hype. Niosę w sercu rap, wersy, flow, gesty, swój styl, hip-hop, nie hajs.
Ej, dobra, dobra, ej, weź, weź się go, nie wkurwiaj mnie, ja też mam swój flow i dobry tekst. Jak widzę te i te pały fest, uważają się za best of the best. Tak to ja, Fu, weteran rapu. Jeśli jesteś fair, to mordo szacun, a jak jesteś rurą, to się tylko ratuj, bo z takim podejściem to tylko kaput. Naucz się szacunku i wtedy to zarapił. Przejdź przez to piekło, poczuj to nygusie i nie mów mi, jakie jest życie, lamusie, starczy ci. Nawijam sobie teraz na luzie, weź się wyluzuj, co cię kurwa trapi. Mamy tutaj swój slang jak capo di tutti capi. Mam swój kodeks braci jak Bushido, Illuminati i leci to jak klasyk, extra beat, paparazzi.
Jedni z tych, co mają vibe, jedni z tych, co mają hype. Niosę w sercu prawdę, ogień, płomień, daj mu płonąć ziom. Jedni z tych, co mają vibe, jedni z tych, co mają hype. Niosę w sercu rap, wersy, flow, gesty, swój styl. Jedni z tych, co mają hype. Niosę w sercu prawdę, ogień, płomień, daj mu płonąć ziom. Jedni z tych, co mają vibe, jedni z tych, co mają hype. Niosę w sercu rap, wersy, flow, gesty, swój styl, hip-hop, nie hajs.
Pytają mnie, czy to old school, czy new school. Jestem jednym z tych, co wciąż używa mózgu. Kocham życie, ale trzeźwo myślę, bo nie chcę jak Marzanna skończyć twarzą w Wiśle. Listę mam typów, co bym powyrywał z butów. Czasem nie warto rozdrapywać trupów. Zgrywasz grizzly, a jesteś jak bubu. Chcesz wbić przed szereg, to nie zapomnij butów. Wiem, co jest pięć, koleżko. Ciężko żyć bez pięć, kiedy jest się pod kreską. Zaciśnięta pięć zbyt często. Jestem jednym z tych, za który ciągnie się przeszłość. Ej, to był kiepski krok, gdy zwątpiłeś we mnie, popełniłeś błąd.
Tak, to jest beat BeDone, ten track to Baumgarten, historyczny skok.
Jedni z tych, co mają vibe, jedni z tych, co mają hype. Niosę w sercu prawdę, ogień, płomień, daj mu płonąć ziom. Jedni z tych, co mają vibe, jedni z tych, co mają hype. Niosę w sercu rap, wersy, flow, gesty, swój styl, hip-hop, nie hajs.